Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci najlepsze ustawienia do CSGO, dzięki którym Twoja gra będzie płynniejsza oraz będziesz miał więcej FPS-ów. Między innymi w dzisiejszym odcinku będą najlepsze ustawienia do CSGO, ustawienia Windowsowe, no i ostatnio dowiedziałem się o pewnej opcji w menedżerze zadań, dzięki której uzyskałem 30 FPS-ów więcej w CSGO, no i również pokażę Ci to w tym odcinku. Ale dodatkowo mam dla Ciebie zadanie, żebyś zostawił tutaj łapeczkę w górę dla lepszego pozycjonowania się filmu, no i jeśli chcesz wygrać tego skina za 70 zł, zostaw w komentarzu, ile miałeś FPS-ów przed i po zrobieniu tego, co pokażę Ci w dzisiejszym odcinku. Ale nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc poradnik zacznijmy od ustawień w grze. Jednakże pamiętajcie, te ustawienia są nastawione na największą ilość FPS-ów, więc jeśli ustawicie te ustawienia, to będziecie mieli większą ilość FPS-ów, lecz może się to odbić na jakości w grze. Dlatego ogólna jakość cieni jest bardzo niska, szczegóły modeli tekstur niska, no i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo pamiętajcie, że ostatnia opcja, Uber Shadery, przykładowo na moim komputerze, jeśli je włączę, mam więcej FPS-ów. Jednakże mój znajomy, jeśli włączy Uber Shadery, to ma mniej FPS-ów. Dlatego jeśli chodzi o tą ostatnią opcję w grze, to musicie sobie ją sami przetestować na waszych komputerach, ponieważ u niektórych może działać to lepiej i może mieć więcej FPS-ów, a u niektórych niestety może to działać gorzej. No niestety, taka gra. Następnie przechodzimy do biblioteki i ustawiamy opcję uruchamiania. Dzięki tym opcjom uruchamiania będziecie mieli troszeczkę więcej FPS-ów, dodatkowo nie będzie Wam się ładował ten początkowy ekran CS-a, no i myślę, że tam parę FPS-ów można na tym zyskać. Następnie biblioteka. Tak, wchodzimy do ustawień Steama, wchodzimy do biblioteki i ustawiamy sobie tryb niskiej przepustowości oraz tryb wysokiej wydajności. Dzięki temu po prostu Steam nie będzie zżerał tyle zasobów, no i tam możemy, wiadomo, zaoszczędzić parę FPS-ów, ale nawet jeśli pójdzie w górę o 3 czy tam 5 FPS-ów, no to zawsze lepiej. A teraz jeszcze jest czas na dzisiejszego sponsora skina dla Was, czyli na Skinape. Chciałbyś sprawdzić swoją wiedzę o CSGO, a za sprawdzenie wiedzy dostać darmowe skiny? No to stary, mam dla Ciebie super aplikację na telefon, jest to aplikacja Skinape. Aplikacja polega na zbieraniu monet. Monety zbieramy poprzez zapraszanie znajomych, poprzez rozwiązywanie quizów, lecz najwięcej monet zbierzemy za granie w gry, no i oglądanie reklam. No a później za monety możemy otwierać skrzyneczki, dzięki którym otrzymujemy darmowe skiny. Dodatkowo wszystko się odbywa bez logowania na Steama, tylko i wyłącznie podajemy trade URL, no i dostajemy skina, więc jest to naprawdę bardzo bezpieczne. A w tle możecie zobaczyć, ile użytkowników wysyła skiny na swojego Steama, ponieważ macie publiczną listę wypłat, no i możecie sprawdzać na bieżąco, kto wypłaca jakie skiny. A więc jeśli chcesz zarabiać darmowe skiny gdziekolwiek jesteś, ponieważ aplikacja jest na telefon, na Androida oraz iOS-a, to pobierz aplikację z linku w opisie i dodatkowo wpisz kod promocyjny VAXES, ponieważ otrzymasz na start darmowe 100 zł monet, no i dzięki temu będziesz mógł otworzyć sobie szybciej skrzyneczkę, no i dostać darmowego skina, ale lecimy do odcinka. Mam nadzieję, że aplikacja Wam się spodobała i spróbujecie swoich sił w quizach, ale przechodzimy dalej, czyli ustawienia zasilania. No i tutaj ustawiamy na wysoką wydajność, dzięki czemu nasz komputer będzie pracował na najwyższych obrotach.
Następnie przechodzimy do panelu sterowania NVIDII. Tutaj macie taki dodatkowy smaczek, jeśli chcecie mieć lepsze kolorki w CS-ie, no to właśnie ustawcie sobie tą cyfrową poświatę, tak jak ja tam miałem. Aczkolwiek przechodzimy do zarządzania ustawieniami 3D. Tutaj możecie sobie zatrzymać oczywiście ekran i podglądnąć, jakie mam ustawienia, lecz najważniejsza opcja, jaka tutaj jest, to synchronizacja pionowa. Standardowo wyłączamy ją, no i dzięki temu na pewno nasz CS będzie lepiej śmigać. Ale przechodzimy teraz do najważniejszego punktu tego poradnika. No i ja ostatnio się dowiedziałem o tej opcji. Dzięki Kenny, on mi pomógł, no i dzięki temu mam 30 FPS-ów więcej w CSGO, co myślę jest naprawdę sporo. No i o co chodzi? Odpalamy menedżera zadań. Pamiętajcie, że do tego musimy mieć odpalanego CS-a. Klikamy na CS-ka prawym w procesach, przechodzimy do szczegółów. No i tam klikamy znowu na CSGO Exe prawym przyciskiem myszy, klikamy ustaw koligację i odznaczamy procesor CPU 1. No i później możemy cieszyć się naprawdę większą ilością FPS-ów. Mam nadzieję, że u każdego to zadziała. No a jeśli dodatkowo chcielibyście przeczyścić swój komputer, no i dzięki temu również można uzyskać troszeczkę FPS-ów więcej oraz lepszą wydajność komputera, to użyjcie Cleanera. Tam wszystko macie w tle pokazane, co zrobić, przeczyśćcie sobie rejestry, ogółem system, no i myślę, że na pewno komputer Wam będzie lepiej działał. No ale to by było na tyle w tym poradniku. Nie jest on jakiś mega obszerny, aczkolwiek te sposoby ukazane właśnie w tym filmie mi osobiście mega pomogły. No i uzyskałem około 50 FPS-ów więcej po zrobieniu wszystkiego. Mam nadzieję, że u Was będzie tak samo. Oczywiście dajcie znaka w komentarzu, czy dało Wam to coś i czy uzyskaliście chociaż troszkę więcej FPS-ów. Pamiętajcie, że nawet jeśli uzyskacie 10 czy 20 FPS-ów więcej, to już jest coś, ponieważ takie 20 FPS-ów myślę w CS-ie naprawdę dużo daje, ponieważ wtedy rozgrywka jest płynniejsza, no i o wiele szybciej możemy, wiecie, zobaczyć przeciwnika, możemy o wiele szybciej na niego nacelować. No i myślę, że naprawdę można dużo zyskać po zrobieniu tego wszystkiego właśnie w tym filmie. No ale to by było na tyle. Dajcie znaka w komentarzu, tak jak mówiłem, ile mieliście FPS-ów przed, a ile macie po. No i dzięki wielkie za oglądnięcie tego filmu. Zostaw łapeczkę w górę, jeśli Ci pomogłem. No i co? Trzymaj się, mordeczko. Na razie.
One for me, I just want your company. Why you always in the mood? Around brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Yeah, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.